Hej moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Pokemon Fire Red Nuzlocke. Dzisiaj zaczynamy po raz kolejny w tym mieście, ponieważ idziemy złapać pewnego Pokemona, który śpi sobie słodką właśnie tutaj. Tak, używam Pokefletu. Jej! Snorlax mnie atakuje. Zobaczymy, czy Great Ballem od razu go złapiemy. Ach, szkoda. Boję się go troszeczkę zatkać, ale cóż. Nie to, fuck, zabiłem go. Nie! Jest dobrze. O lol. O, mój Natsu. Jaka szkoda. No. WTF! Ej, ja się tak nie bawię. Naprawdę to jest niefajne. Ha, nie musisz pierdzieć na mnie, gościu. Zabiłem go, sorry. Nie. No kurczę. Nie, oj, te... O, zbudowałem. No nie. Ale ten Snorlax jest niemiły, no. Musimy go mieć. Jej, udało nam się go złapać. Super. Cieszy mnie to niezmiernie. Dlatego, że Snorlax jest bardzo silnym Pokemonem. I teraz posłuchajmy. Nie naje się, jeśli nie zje 400 kg pożywienia dziennie. Zbankrutuje. Gdy zje swój posiłek, natychmiast idzie mu spać. No to nazwiemy go adekwatnie do jego natury, czyli S, P, I, O. Yeah, śpiach. Okej. A w dzisiaj idziemy... Oj. Zaraz, zaraz. Droga 16. Czy ja tutaj łapałem Pokemona? Tak, łapałem. Dzisiaj idziemy do kolejnego miasta zdobyć kolejną odznakę. Czy ja wiem, czy zdobędę odznakę? Dlatego, że w Saffron jest pewna sala, w której oprócz zdobywania odznaki możemy zdobyć Pokemona. Znaczy, tam... Przepraszam. Odznaki tam nie zdobędziemy. Zdobędziemy tam Pokemona typu walczącego, czyli Hitmonlee lub Hitmonchan. Chyba. Zaraz.
WTF. Okej. Tak, tu są Rocketsi. To ogólnie, to miasto jest, należy do Rocketsów. Co jest, no, niezbyt fajne, ale... Tak. Wiecie, my tam sobie się zajmiemy tymi Rocketsami, no. Ale na razie. Waleczny Dojo, tak. Tak się nazywa niby ta sala. Ale tutaj, no jak widzicie, już są dosyć mocne Pokemony. Oj, sesmiczny oj, no. No to trochę bije, muszę przyznać. Mankey. Dlaczego mu jeszcze nie ewoluował ten Mankey? Nasz Rocky już dawno ewoluował. Dlaczego mu nie ewoluował? No dobra. O, tak, Primeape. No ten prawdopodobnie tamten Mankey ma Everstone'a. Mega Kick. O, milutko. Mam 43 level. Nic się nie uczymy, żadnego ciosu. Szkoda. No jestem dobry, no gościu. Co masz? Dwa Pokemony. Machop 32 level. Pójdziemy tym Mega Kick. O, nie fajnie. Okej, good job. Machoke. Kolejny Aha, to Machoke jest. Nie. O, no to spoko. Już myślałem, że to jest... Wow! No. Nope. Super Potion. Ej, zaraz, czyżby mi się nie zapisał stan z poprzedniego tego? Nie, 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 to nie jest niemożliwe, zaraz. Nie, wszystko jest w porządku. To nie wiem, o co chodzi. Whatever. Poszukajmy Centrum Pokemonów. Jest Centrum Pokemonów. Uleczmy się. Ah, od razu czuję się lepiej. Du, du, du. Także idziemy walczyć dalej w tej przeokropnie nudnej sali. Ale może teraz zrobimy tak, żeby walczyć tylko z jednym. Tak, rozłupuję głazy każdego dnia, także no wiecie, będzie ciężko. Bo to jest Primeape. Oj. Nie.
Pff. Nadymaj się dalej, ja cię tutaj z Embera ściągnę. Okej, i przed walką z liderem jednak sobie... Ej no, skąd ty, gościu, mnie namierzyłeś? No fuck. I hate you. No sorry, no ale z takiej odległości on może mnie namierzyć. To jest niefajne. Ale cóż, no jak widzimy, ten facet jest dosyć łatwym przeciwnikiem. Nie. Oj, na skaczące sarkofagi! Tak, jeśli wiecie, z czego to jest cytat, pozdrowienia. Wiem, że pewna osoba będzie wiedzieć, z czego to jest cytat, ponieważ ona mi to podesłała. Slash. Zaraz. Co nam daje slash? Wróg się zostaje pozorem TP. Nie. Okej, idziemy się uleczyć i walczymy z liderem. Centrum Pokémon. Nie widzieliście tej myszki? <laughs> Okej, uleczymy się. Widzę, że cały odcinek nam prawie zleciał na samej tej sali, co jest no niezbyt dobrym osiągnięciem, ale no wiecie. Wiecie, rozumiecie. No. Tutaj co jest? O, tutaj możemy pójść do tego. Zobaczymy, jak tam nasz miał. Jak tylko zniszczymy tego lidera. Prych. Mistrzem karate, jestem tu liderem. Fa, fa, fa. Hitmonlee. Mrrr. O. Nie zrobimy No, No traf w końcu. No. Ej. Nareszcie. 3 PP straciłem na to, aby... Nie, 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 nie zmieniam. 3 na to, aby go trafić. No tutaj już jest łatwiejsze. O, fucking. To niezbyt dobre było, ale jak widzicie, nasz Natsu jest tak potężny, że no... Okej, w rzeczy samej przegrałem. Aha, no dobrze, będę taki wyrozumiały.
Nie, ja mam sentyment do Hitmonlee. Tak, chcę kopacza tyłków. Tak, fuck. No nie wiem, jak go nazwać. Czekajcie. Bruce... Akurat chyba mi starczy. Aha. Nawet... Oj, nawet jeszcze mi zostanie miejsca. Bruce Lee. Fuck yeah. Także jak widzicie, nasze Pokemony już się rozwijają się dosyć mocno. I mamy już ich naprawdę sporo. Ale teraz zobaczymy, co tu się dzieje. O, PG na 16 levelu. Wiecie co? Chcę wybrać mojego Flareona. Bo jeszcze ani razu nie był w walce. Zobaczymy. Oj, celność padła. Huu, au. Szkoda, że nie mamy żadnego ataku, wiecie, nic tego, żeby go nauczyć. Okej, zobaczymy, co to już naszego miała. 13. Dobra. Aha, i damy mu kolejnego Pokemona. Zdeponujemy sobie na razie... Nie Rokiego, to ja sobie nie zdeponuję. Flareona. Fuck, nie nazwałem Flareona, no. Zaraz, przecież go nazwałem. O, wyślemy sobie naszego Magikarpia do treningu. Oj, czekajcie, bo błąd, fail. Zdeponujemy sobie jeszcze na chwilkę naszą Midori. Okej. Zobaczmy. O, mysz ma już 23. I teraz tak. Zdeponujemy sobie naszą myszkę. Podejmiemy Midori i podejmiemy śpiocha. No. I na tym zakończymy ten odcinek. W bajecznym kraju... Czekajcie. I ten odcinek zakończymy na bajecznym krajobrazie Cerulean City. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oglądania kolejnych odcinków mojej serii. Na razie.